W jednym miejscu zgrupowane dane kontaktowe, informacje dotyczące sposobu załatwiania danych spraw oraz dokumenty do pobrania. Uruchomiona została osobna podstrona dedykowana zadaniom realizowanym przez Wydział Komunikacji, a w poszczególnych sekcjach sprawy i formularze z zakresu pracy Biura Rejestracji Pojazdów, Biura Praw Jazdy oraz Stanowiska do spraw Transportu, a także informacje o opłatach. Podstrona łączy się ponadto z kilkoma stronami rządowymi i wyszukiwarkami, dzięki którym można sprawdzić, czy jest już do odbioru nasz dowód rejestracyjny lub prawo jazdy, jaka jest historia danego pojazdu, ile mamy punktów karnych. Za pośrednictwem kolejnej podlinkowanej strony można także zgłosić nabycie lub zbycie pojazdu.
Przypominam, że obowiązkowe są zgłoszenia zbycia i nabycia pojazdów, natomiast sama rejestracja jako taka nie jest obowiązkowa. Tam również znajdziemy na tej podstronie informacje o sposobach umawiania się na wizyty w urzędzie, w Wydziale Komunikacji. Przypominam, że to są dwa kanały dystrybucji możliwości umawiania się w urzędzie, czyli albo drogą telefoniczną, albo przez stronę internetową Umów wizytę.
A skoro mowa o umawianiu się na wizytę w Wydziale Komunikacji, to podobnie jak w wielu innych sprawach w dobie pandemii trzeba się niestety uzbroić w cierpliwość.
Są miejsca, natomiast te miejsca są w określonej ilości i ta ilość, którą przeznaczamy zarówno i do internetu, i do telefonu, one bardzo szybko się w cudzysłowie rozchodzą. W tym sensie, że zazwyczaj to 2-3 minuty mamy godziny w internecie, które są w tym czasie pobierane przez naszych klientów. Natomiast mniej więcej przez pół godziny do godziny czasami przez telefon można uzyskać takie numery. Po prostu mamy znacznie więcej potrzeb niż możliwości do przerobu.
Co zatem należy zrobić, aby w tej sytuacji umówić się na wizytę?
O godzinie 7:30 punktualnie musimy wybrać sobie datę i próbować wtedy wpisać wszystkie dane, imię, nazwisko, mail. Przypominam i proszę po to, żeby ten mail był w buforze wcześniej wpisany, żeby nie mylić się, dlatego że zdarzają się często bardzo przypadki takie, że w sytuacji, kiedy podajemy w pośpiechu adres mailowy, on jest z błędami i wówczas nie dostaniemy potwierdzenia. Przypominam również, że w sytuacji, gdy ktoś nie potwierdzi takiego maila, takie terminy wracają później do puli i są ponownie rozdysponowywane. Natomiast przypominam i proszę również, i takie rzeczy się zdarzają, że w sytuacji, gdy wiemy o tym, że nie wykorzystamy zarezerwowanego już numeru, że prosimy o kontakt telefoniczny albo mailowy i o zgłaszanie takich informacji, dlatego że te numery również później wracają do puli i ktoś je może wykorzystać.
W przypadku braku terminów prosimy spróbować ponownie w następnym dniu roboczym lub skontaktować się telefonicznie pod numerem 41 36 76 099.